Modelarskie Kowadło, witajcie, cześć. Ostatnie sprawozdanie z prac warsztatowych nad M osiem Howitzer z Tamiyi w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Jak widzicie, wieża oprócz mm, karabinu maszynowego jest już poskładana w całość, tak jak cały zestaw, składalność absolutnie genialna i w zasadzie jest to pierwszy model od dawna, w którym nie użyłem ani grama szpachli. Wszystko do siebie pasuje wręcz perfekcyjnie i życzyłbym sobie, żeby więcej takich modeli było. Fakt faktem, y, działo posiada detal tylko od góry, od dołu jest straszliwie uproszczone. No tak to niestety jest. Też za dużo elementów wyposażenia wnętrza tutaj nie uświadczymy, jednak moi drodzy, wszystko schodzi się ze sobą wybitnie, wybitnie dobrze. Ym, pomimo tego, że jest to model w większej skali, naprawdę jest bardzo dobrze. Lufa, jak widzicie, ma wylot ładny. Udało mi się, myślę, nawet osiągnąć pewną fakturę. Efekt prawdopodobnie niezamierzony. Kalkomanie położyły się wybitnie super. Używałem wyłącznie tutaj już farb A K Interactive. Za wyjątkiem, nie wiem czy teraz widać, pasków wymalowanych Pactrą i tylny koszyk taki trochę przetarty metodą suchego pędzla, met-, gunmetal z Pactry plus bazowy kolor, czyli olive, olive drab. Przepraszam, tak, jest, został jeszcze weathering, ale nie będę was tu weatheringami zamęczał, zostanie on wykonany za wyjątkiem błota praktycznie tak samo jak w kadłubie. Jest jeszcze K M. Proszę, tutaj go położę. No K M to jest akurat troszeczkę słaby element, zwłaszcza te tylnie uchwyty, które trzeba by jakoś wyfrezować, ale nie mam aż takiego precyzyjnego narzędzia, żeby to uczynić. Tak więc po weatheringu, który nie będzie zbyt, y, taki skomplikowany, ponieważ użyję tylko shadera i filtra, włożę karabin, zatknę wieżę i widzimy się w galerii oraz w recenzji zestawu, która będzie jak najbardziej pozytywna. Pamiętajcie, linki społecznościowe znajdziecie w informacjach o kanale. I jest też pierwsza dedykowana zbiórka na Patronite. Dzięki, cześć!